Cześć, Laczuś. Co u ciebie słychać? No nic nie słychać, bo sąsiad kosi, no to kosiarkę <laughs> słychać, no wiem. Boisz się kosiarki, tak? Będziesz leciał? A jedz sobie, nie bój się, przecież ja cię obronię przed kosiarką, Laczuś. No, haka podstawię i kosiarka zdechnie, no nie będzie kosić już. Nie bój się, jedz sobie. A wszystko wyżarte było, Laczuś, rano? Wszystko było wyżarte, ja widziałam. Do ostatniego okruszka wyżarłeś rano. Ale ty już jesteś duży. Laczek, ten karmnik na ciebie za mały będzie, Laczuś. Jak nie będzie? No będzie, przecież widzę, że za mały. No, a jeszcze ty tak rozwalasz, to już całkiem. Zobacz, jak ty rozwalasz. No, Laczuś. Grzecznie jedz. Nie spiesz się, Laczuś, ja cię obronię przed kosiarką. Pewnie. Możesz na mnie liczyć. No, jak zawsze. <laughs>